W Swarzędzu od lat brakowało miejsca, w którym mieszkańcy mogliby spotkać się z historią, poznać historię swojego miasta i małej ojczyzny. Dlatego w środowisku naszych regionalistów przy pełnym poparciu władz miasta powstał pomysł, aby dawny budynek remizy strażackiej, nieużywany już, został przystosowany do celów muzealnych. Kluczowe znaczenie miały tutaj fundusze unijne, ponieważ cała inwestycja powstała z dwóch źródeł, z budżetu obywatelskiego oraz z funduszy właśnie unijnych, bez których no, trudno byłoby tak dużą inwestycję zrealizować i nie byłaby na pewno tak bogata w multimedia i, i w ciekawostki różne. Centrum stało się miejscem, do którego wracają chętnie mieszkańcy. Oprócz zwiedzania mamy tutaj szeroką ofertę współpracy z mieszkańcami Swarzędza. Odbywają się u nas wystawy czasowe, warsztaty tematyczne. Organizacje pozarządowe organizują tutaj sobie spotkania, mamy seanse filmowe. To wszystko spotyka się z, z bardzo dużym zainteresowaniem mieszkańców. Nazywam się Hanna Jałocha, pełnię obowiązki kierownika Swarzędzkiego Centrum Historii i Sztuki.
W naszym centrum zgromadziliśmy wiele konwencjonalnych eksponatów z takich dziedzin jak rzemiosło, szkolnictwo, sport, kultura i życie codzienne mieszkańców Swarzędza. Doskonałym uzupełnieniem tradycyjnej ekspozycji są nowoczesne rozwiązania multimedialne. Warto tutaj wymienić wirtualne gaszenie ognia, wirtualne przebieralnie, książki. Cieszą się one zainteresowaniem zarówno najmłodszych zwiedzających, jak i seniorów. Nazywam się Anna Rośpalacz, jestem opiekunem ekspozycji.